Witam, jestem MrGrzechuta, to jest kolejny minecraftowy snapshot noszący nazwę 12w25a. Okej, jak widzicie, znowu pobudowałem sobie jakieś różne pomoce, dzięki którym wam wytłumaczę wszystko, co zostało dodane. No i oczywiście mam tabliczki, bez których by się nie obyło. I tradycyjnie zaczniemy od pierwszej, którą zbudowałem sobie w takim domku. <clears throat> Okej, dodano interfejs do tworzenia świata w sieci LAN. Ok, czyli jak wejdziemy w Escape, to mamy tutaj nową funkcję Open to LAN. Klikamy i możemy tutaj sobie wybrać tryb, na jakim chcemy grać z kimś w tej sieci. Możemy wybrać przetrwanie, kreatywny i adventure. Dokładnie nie wiem, na czym polega ten adventure. To jest chyba ten tryb nowy przygody. Tak, przygody. Ale nie wiem jeszcze, jak on działa. Na razie wiadomo w nim tylko, że nie można niszczyć żadnych bloków. <clears throat> Ale pewnie z czasem będą tam dodawać różne rzeczy inne. Dobra, możemy również włączyć kody lub je wyłączyć, tak żeby osoba, z którą będziemy grać, nie mogła ich używać, jak również my wtedy nie będziemy mogli ich używać, jeżeli wyłączymy tą funkcję. Dobra. Nie będę klikał Start LAN, bo i tak nie będę z nikim na razie grał. Ok, dodano skanowanie gier lokalnych w liście serwerów, czyli jak wyjdziemy sobie z mapy, klikniemy tryb wieloosobowy, to tutaj macie <clears throat> takie jakby skanowanie serwerów LAN. Aktualnie chyba nie ma u mnie gdzieś otwartych serwerów, dlatego tutaj mi się żadne nie wyświetlają, ale myślę, że jeżeli byłyby jakieś otwarte, to właśnie tutaj byśmy je widzieli. Okej, wróćmy na mapę. <clears throat> Wybaczcie, że tak czasem odchrząknę, ale choroba nie radość, no właśnie. Dodano możliwość teleportowania się w wybrane koordy. Nie chcę teraz czegoś zepsuć, bo nie wiem, na jakich koordynatach jestem. Jeżeli bym wpisał jakieś przypadkowe, to mogłoby mnie gdzieś wynieść i nie mógłbym znaleźć tego miejsca. No ale okej, spróbujmy. Jestem na 368, 340. Czyli bym kliknął TP. Powiedzmy 200, 60, 70 powiedzmy i 320. Ok, przeniosło nas kawałek od tego miejsca, gdzie się rozbudowałem. Po prostu podbiegnijmy tam. Mogłoby to służyć na serwerach multiplayer, jeżeli Jeżeli... W sumie... To nie wiem, już mi się plącze, już nie wiem, co powiedzieć, dobra. Można by było stosować to na serwerach, jeżeli chcemy się teleportować do jakiegoś danego miejsca, a nie do jakiejś osoby, bo nie zawsze chcemy się przeteleportować do kogoś, tylko na przykład do czegoś, do jakiegoś budynku, na przykład do naszego domu, a nie akurat do jakiegoś kolegi na przykład, z którym gramy. Dobra, następna rzecz. Na czym skończyliśmy? Poprawiono czas niszczenia bloków z ukrytym Silverfish. Tu mamy dwa bloki z silverfishami, z tymi stworkami, a tutaj mam dwa bloki zwykłe. Nie wiem dokładnie, o co chodzi z tym poprawionym niszczeniem bloków, bo z tego, co słyszałem, z tego, co czytałem, powinno być tak, że te bloki, w których siedzi silverfish, powinny się niszczyć tak samo szybko jak zwykłe bloki. Czemu tutaj trzymam bloki z silverfishem? Lol. Powinny się niszczyć tak samo jak zwykłe bloki, jednak zwykłe bloki dalej się niszczy tak samo jak... Dalej się niszczy tak samo jak wcześniej, a bloki z silverfishem niszczy się tak samo szybko. Niszczy się również szybko tak jak wcześniej, Boże. Okej, czyli jeżeli rozwalimy ręką, to również to szybko się niszczy ten blok, tak jak ostatnio. A myślałem właśnie, że będzie inaczej. No i właśnie dlatego nie wiem, na czym polega ta poprawa, bo powinny się niszczyć tak samo jak te zwykłe bloki, w których nie ma silverfishy. Fishów. Fishy. Nie wiem, jak to się odmienia. No i okej, w przyszłości będą moby się spawnowały na pół blokach, półpłytkach i schodkach. Czyli jeżeli tak jak tutaj mam wyłożone... Nie, to są normalne bloki. Tutaj mam na przykład wyłożone schodki, to moby będą się po prostu na nich spawnowały, nie tak jak wcześniej. Wcześniej prawdopodobnie tak nie było, skoro to zostało dodane. Okej, no i możliwość stawiania redstone na odwróconych półblokach i półschodkach. Jakich półschodkach? <laughs> Schodkach po prostu. Okej, to za chwilę wam przedstawię. Jeszcze parę rzeczy wam powiem z własnych spostrzeżeń, które są błędami raczej. Dobra, nowe kolory schodów i półpłytek drewnianych. Jak widzicie, mamy <clears throat> podstawowy kolor, taki jak był od zawsze. Mamy również kolor ciemnego drewna, jasnego i kolor dżemowy, czyli drzewa dżunglowego. Te schody i półpłytki zostały dodane dopiero teraz, mimo że płytki tych różnych mimo że deski tych różnych kolorów już były wcześniej. No ale okej. Skoro teraz to dodali, to trudno.
Czemu ja to położyłem tutaj? Już nie pamiętam. Można stawiać redstone na odwróconych półblokach, czyli jeżeli są na górze przyczepione, jeżeli postawimy na dole i spróbuję, czekajcie, game moda sobie włączę, bo muszę redstone sobie wziąć. Ok. Na tych, jeżeli są położone na dole, nie można postawić, no bo jakby to wyglądało, tak nie za bardzo. Tylko na odwróconych. I tutaj wiąże się z tym pewien błąd, bo jeżeli zrobimy to w ten sposób, że ustawimy sobie na przykład tutaj, gdzie mam czerwoną pochodnię, gdzieś ją stawiałem. <clears throat> Jeżeli postawimy sobie tutaj czerwony proszek, to on nie wspina się tutaj po ścianie tej półpłytki. Czekajcie, pochodnię muszę wziąć. <clears throat> Taką chrypkę mam. Nie wspina się po ścianie tego półbloku, ale mimo to możemy zapalić to w ten sposób. Jak widzicie, prąd przechodzi tędy i na tą półpłytkę wchodzi. Tak. Ale jeżeli ułożymy to w ten sposób, to tego proszku już nie zasila. I to jest właśnie dziwne, bo jeżeli zrobimy to w taki oto przykładowy sposób, ułożymy tutaj proszek, o tak, i tutaj postawimy pochodnie. Jak widzicie, proszek normalnie sobie swobodnie przechodzi pomiędzy wszystkimi tymi blokami. Jeżeli półbloki mam tak ustawione, to mimo że po tej stronie prąd jest przekazywany nie wiadomo jak, jak tutaj nie łączy się w ogóle ten redstone, to już tutaj nie jest on podłączony do tego proszku. Nawet jeżeli bym wyprostował go w ten sposób, to i tak energia nie jest przekazywana. Normalnie prąd powinien przechodzić tutaj, tutaj i tak do końca, aż tam, tam, tam. Tak samo jak tutaj. No bo jeżeli prąd tutaj wchodzi na górę, mimo że nie ma redstone'a, to powinien również schodzić w dół, mimo że go też nie ma. No i mam nadzieję, że to zostanie naprawione albo w ogóle usunięte, że redstone z tego poziomu nie może wchodzić na poziom tej półpłytki. No bo tutaj by trochę było dziwne, że tak w powietrzu wisi ten proszek pomiędzy tą górną płytką a dolnym blokiem, bo tu jest taka przerwa oczywiście i dziwnie by wyglądało taki lewitujący proszek.
No. Coś jeszcze? Proszek możemy również stawiać na schodkach odwróconych do góry nogami. Do góry schodami. <laughs> Jakoś tak. I również mają taką właściwość, że energia jest przekazywana w ten sam sposób co na półpłytkach. Jeżeli zapalę tego redstone'a, który tutaj się znajduje, to oczywiście te dwie płytki się zapalą, bo prąd jest przekazywany na dwie strony. Tak samo tu. Ale jeżeli zrobię tak samo jak w tamtym przypadku, że ustawię w ten sposób, jak ja to ustawiałem, tak o, tutaj zapalę pochodnie, to również prąd zanika w tym miejscu. A tak nie powinno być. Nawet jeżeli obrócę schodek w drugą stronę, poczekajcie. O tak. Trzeba to w ten sposób zrobić. Dobra. Tutaj położę redstone. To i tak, mimo że tutaj jest pełna ściana, pełna tekstura tej ściany, to proszek mimo to nawet nie schodzi po prostu do tego redstone'a. Nie podłącza się i prąd nie biegnie dalej. No i dobra, to parę błędów właśnie z redstone'em. Jeszcze jedna rzecz ostatnia na koniec. Wywalmy te wszystkie pierdoły niepotrzebne. Wieśniacy odmawiają handlu po częstym używaniu tej funkcji. Okej, jeszcze nie próbowałem tej funkcji z handlem NPC. Znaczy nie próbowałem. Nie wiem, jak wygląda to, że odmawiają nam handlu. Dlatego sobie zaraz spróbujemy. O, tutaj były szmaragdy. Wiem, że ten NPC chce szmaragdów, dlatego mu je damy. 11. I dostajemy toporek. Powinny nam teraz właśnie nową ofertę stworzyć. 10 za mieczyk. A tak a propos, chyba dodali nowe przedmioty do handlu. Chociaż nie. Ten koleś z... Ten NPC z czarną zbroją daje nam chyba pancerz i ogólnie narzędzia. A ja wcześniej z nim nie handlowałem, dlatego nie widziałem tych narzędzi. Okej. 5 diamentów za szmaragd. Wysoka cena. Jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało, że nam odmówi. 9 zł za szmaragd. Cwaniak. Dobra. Nie to. Wow.
What the... Jakim cudem mogę przerobić złoto na... Aha, bo... Nie, nie rozumiem tego za bardzo. Chyba że jeżeli włożę jakiś przedmiot, to on mi oferuje coś w zamian. Tak mi się wydaje. Ale nie wiedziałem o tym wcześniej. Że on może nam dać jakieś przedmioty, ale my również jemu możemy dać. A to ciekawe. Dobra. No kurde, ile mogę z tobą handlować? Chciałem zobaczyć, jak się oburzysz i przestaniesz ze mną handlować, a nie, że będę handlował w nieskończoność. No. Coś nowego? Czemu on ma jedną brew? What the? <laughs> Dobra. Ile tego jeszcze chcesz? Gdzie jest żelazo? Dobra. Tu mam żelazo. Chcesz to żelazo, to masz. Wypchaj się tym żelazem. No, come on. O Boże, co znowu? Motyka. Więcej motyk. Dobra, wiecie co? Jak już chcecie, to spróbujcie sobie na własną rękę, już was nie będę męczył. Po prostu została dodana taka możliwość. Nie wiem, jaka jest szansa, że odmówi nam NPC wymiany, ale w każdym razie <laughs> jakaś jest. Nie chcę tutaj w nieskończoność stać i próbować, aż on mi odmówi. Dlatego po prostu skończ ten filmik, już i tak jest za długi, jak na informacje. Na przyszłość postaram się robić krótsze, żeby szybciej wam te informacje po prostu przekazać i nie przedłużać zbędnie. Dzisiaj trochę namieszałem w tym, co mówiłem, ale mam nadzieję, że postarałem się przedstawić w miarę dokładnie wszystkie nowe informacje. Jeżeli wam się spodobało, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z kolejnymi informacjami, które będą za tydzień. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapkę w górę. Do zobaczenia już za tydzień lub zachęcam do oglądania moich innych filmów z różnych gier, nie tylko z Minecrafta. Tak więc do zobaczenia następnym razem, trzymajcie się, no i cześć!